Zdradzę Ci teraz sekret, który powinnaś znać, jeśli chcesz pracować z okolicą swojej klatki piersiowej i chcesz, żeby Twój dekolt długo dobrze wyglądał. Spanie na boku, napięcie nagromadzone w klatce, ciągłe patrzenie w dół w swój telefon z czasem powodują, że mięśnie się skracają, ruch Twojej limfy zwalnia, a powięź staje się naprawdę sztywna. W efekcie skóra jest dużo luźniejsza, pojawia się zastój i coraz bardziej widoczne zmarszczki. Dlatego codzienne rozciąganie, masaż, joga twarzy to jest absolutna podstawa. I możesz je robić zawsze, praktycznie bez żadnego przygotowania. Ale guasha to jest kolejne świetne narzędzie, które Ci w tym pomoże. A to są moje ulubione ruchy, które wykonuję bardzo często, żeby zadbać o swój dekolt. I ważna rzecz, nie bój się głębokiego, świadomego nacisku w tej strefie. I takich 3 do 5 przejść w każdej strefie w zupełności wystarczy. Ale jeśli czujesz, że Twoje ciało potrzebuje więcej, możesz zawsze wydłużyć masaż. Jeśli pracuję bezpośrednio na zmarszczkach, pracuję właśnie tą ząbkowaną częścią i prowadzę ją prostopadle do mojej zmarszczki. Działam tak po to, żeby zwiększyć ukrwienie właśnie w tym obszarze, rozluźnić wszystkie zrosty powięziowe i natychmiast wygładzić moją skórę. Takie właśnie ruchy świetnie sprawdzają się jako uzupełnienie na przykład masażu twarzy i szczególnie rano po takim dobrym śnie. A jeśli chcesz nauczyć pracować się kamieniem guasha nie tylko na swojej twarzy, ale właśnie nie zapominając o szyi i tak ważnym dekolcie, zrozumieć, jak, kiedy i z jakim naciskiem pracować, zapraszam Cię do mojego kursu Guasha Glow System. To program, w którym uczę guasha nie jako beauty trendu, ale jako narzędzia realnej zmiany jakości Twojej skóry i tkanek. Link do zapisu znajdziesz w bio.